Dzień dobry, przepraszam, za co ta kolejka?
No, no nie, ponoć sprzedają coś tutaj.
Co sprzedają?
No, mówią, że bilety.
Na co bilety?
No te, na Puchar Polski chyba.
Super puchar.
Bo kibicujemy Piastowi, jesteśmy na wakacjach. Ja wiem, że to brzmi trochę absurdalnie w Gliwicach, tak.
Tutaj, w Gliwicach. Jak zachęcił pan wszystkich kibiców do kupna biletów?
Wystarczyło oglądać mecz w Borysowie na Białorusi. To była wystarczająco dobra wizytówka.
W związku z tym, że y, moja córeczka y, bardzo y, kibicuje też Piastowi, bo jest y, małą piłkarką.
Okej.
Y, więc y, uznałyśmy, że skoro teraz będą grać tutaj u siebie, no to idziemy na mecz.
Był remis z Bate, to nadzieja jest jakaś na awans dalej, no to idziemy z tatą. Się wybieramy.
Udało się kupić bilet?
Jak najbardziej.
Na co?
Na Batę.
Aha, a Superpuchar?
Superpuchar już jest w domu.
Czyli, aha, jest w domu.
Bilet w sensie, tak.
Już jest bilet, tak?
Jest.
Myślałem, że nasz puchar.
<laughs> A to też będzie.
Okej. <laughs> Czyli widzimy się w sobotę, w środę, a potem znowu już liga zaczyna.
Jak najbardziej, tak.
Dzień drugi przygotowań do Superpucharu Polski. Co się zmieniło?
Prawie wszystko.
Wszystko nas zmieniliście na stadionie?
Nie, nie, no fajnie jest, tam nie wiem, może za cztery godziny już wszystko będzie gotowe tu. Wszystko porobimy.
To jest plan do tego.
No to już do tego metalowego mamy plan.
Co było największym problemem dla Państwa?
Chyba rozmiary tego wszystkiego. Wszystko to pokleić, wszystko to porobić, bo są dużo czasu na to zajszło.
Co to jest? To są...
A to są takie stojaki pod płyty, pod główne wejście piłkarskie. No, będzie od drzwi, ta płyta szła jedna.
Okej. Aha.
Później będzie logo każdego klubu, Piast, tu będzie Lechii.
Aha.
I są dalej niebieskie do drzwi.
Okej. A jeśli chodzi o mm, trofeum, gdzie będzie stało? Ze specjalnie na nim?
To tak, ona będzie na środku stojała chyba przy wejściu samym.
Mhm.
I tu będzie niebieski dywan, to on też dzisiaj będzie położony już.
To będzie najważniejsze, skupić się na graniu. Oczywiście prowokacje mogą być, ale aż tak tam to nie wyglądało, natomiast sędzia, uważam, panował nad meczem i bardzo dobrze sędziował. Wie pan co, no idziemy tak dwudrogowo, tak? Jeżeli mieliśmy mecz z Bate, no to analiza meczu z Bate będzie przed meczem rewanżowym, bo będzie to i analiza, i wprowadzenie już w ten rewanż. Natomiast jeżeli wejdziemy w sezon ligowy, no to oczywiście będziemy postępowali podobnie, żeby nie mieszać jednego z drugim.
Na jakim jesteśmy etapie?
Jesteśmy na takim etapie, że za dwie godziny skończymy.
No to jesteście najlepsi. Full profesjonalizm. Dużo tego było?
Eee, no, można zobaczyć na stadionie.
To wszystko wasza robota?
E, to firma, która z nami współpracuje, do tego jeszcze e, zrobiliśmy szatnię, e, pewnie już widzieliście.
Szatnia świetnie wygląda.
E, najprawdopodobniej zostanie to to e, na, na, na stałe.
Tak?
Po pucharze tylko dołożymy logo e, Piasta Gliwice.
No super.
Też się ucieszyli, każdy przybił piątkę. Bardzo fajnie chłopaki. Widać, że klasa mistrza Polski.
Co pan wycina?
Paski.
Zostanę gwiazdą tego filmu. Będziecie mieli jakieś prywatne, ten, yy, making of?
No męczy ta Tak, tak.
Ja, ja muszę zostawić moje dane, bo ja making of chętnie zobaczę.
To proszę prze- przedyktować. A pan co tam robi na tej drabinie?
Bawię się.
Bawi się pan. Ale pięknie to wygląda.
To nie ja.
Macie niesamowite tempo.
Dziękujemy.
Co jeszcze zostało?
To, to i tamto.
Co podczas takiej pracy najbardziej cierpi? Kolana, ręce, oczy.
Mózg. <laughs> Mózg, zdecydowanie mózg.